Rok dwa tysiące piąty przyniósł ważne wydarzenie w świecie Gwiezdnych Wojen, mianowicie premierę trzeciej części Gwiezdnej Sagi zatytułowanej Zemsta Sithów, a wraz z nią wprowadzenie do świata figurek jednego z najbardziej oczekiwanych złoczyńców, mianowicie generała Grievousa. Tak oto od roku dwa tysiące piątego figurki generała Grievousa zaczęły na stałe gościć wśród figurek zarówno trzy siedemdziesiąt pięć, jak i sześciocalowych wytwarzanych przez Hasbro. Dzisiaj przed Wami figurka generała Grievousa wielkości trzy siedemdziesiąt pięć cala, czyli około dziesięć centymetrów wysokości, z dwa tysiące piątego roku, znana jako Grievous atakujący czterema mieczami świetlnymi. Figurka ta nawiązuje do starcia generała Grievousa z generałem Kenobim na Utapau. Posiada jedenaście punktów ruchu, aż sześć akcesoriów, czyli dwa niebieskie, dwa zielone miecze świetlne, pistolet blaster, który towarzyszył generałowi tam w ostatnim starciu z Obi-Wanem i stał się przyczyną jego upadku, a także zdejmowany kołnierz. Kołnierz można zdjąć po odpięciu głowy generała Grievousa. Generał Grievous w tej wersji nie miał płaszcza. Zanim jednak omówimy tą figurkę, pokażę Wam, jak wyglądała pierwsza figurka, która pojawiła się jako premierowa w momencie, kiedy Hasbro jeszcze chyba nie do końca wiedziało, jak generał Grievous miał wyglądać w nowym filmie, ponieważ ta figurka, która jest absolutnie pierwszą z figurek przedstawiających generała w świecie figurek trzy siedemdziesiąt pięć cala, ta figurka jest po prostu jako jedyna najmniejszą, najniższą figurką Grievousa. Nie różni się jakoś znacząco od ostatecznego projektu generała Grievousa, natomiast proporcje ciała, a właściwie wysokość generała tutaj stanowią podstawę, można powiedzieć, jakichkolwiek uwag. Samo wykonanie tej figurki, wydanej w dwa tysiące piątym roku, jest szczegółowe, ładne. Widać tutaj pancerz, widać i mm, części podzespoły pokrywające resztki ciała generała Grievousa, tworzące jego szkielet. Figurka ma dziesięć punktów ruchu, towarzyszą jej trzy akcesoria, czyli plastikowy płaszcz, niebieski miecz, który figurka trzyma w lewej dłoni oraz pistolet laserowy, który figurka trzyma w prawej dłoni.
Figurka może poruszać nogami. Nie ma problemu z pozowaniem jej. Obraca tutaj w przedramionach. Głowa jak najbardziej obraca się w płaszczyźnie poziomej, a także w pionie. Natomiast wspomniana wcześniej figurka Grievousa atakującego czterema mieczami świetlnymi, no skąd nazwa to już można się domyślać, ma jeden podstawowy mankament, mimo posiadania jedenastu punktów ruchu, które są w sumie tożsame z tą figurką ukazywaną wcześniej. Mianowicie nie obraca ona nadgarstkami, stąd ułożenie mieczy jest stałe. Trzeba się troszkę nagłowić, można powiedzieć natrudzić, żeby tak ułożyć te miecze, żeby to wyglądało w jakiś taki bardziej dynamiczny sposób. Po części figurka wynagradza to, ponieważ naciskając na głowę figurki, figurka wykonuje ruch mieczami. I właśnie to jest ten atak czterech mieczy świetlnych naszego Grievousa. Tutaj tą głowę, jak mówiłem, można odpiąć i zdjąć kołnierzyk, który jest pod nim. Figurka z tyłu prezentuje się następująco. Po tych dwóch figurkach nastąpiło, można powiedzieć, długi, nieprzerwany, ciągły wysyp figurek generała Grievousa, który trwa aż po dziś dzień. Dlatego również i Hot Wheels dołożyło swoje, można powiedzieć, kilka groszy, uwieczniając generała Grievousa w takim oto jednym z najdłuższych samochodzików, będących konceptami postaci ze świata Gwiezdnych Wojen. Sam pomysł już tutaj, żeby umieścić te cztery miecze świetlne będące zdobyczą generała podczas wojen klonów, wydaje mi się świetny. Tutaj są oczywiście te podzespoły, resztki ciała generała. Tutaj mamy przód maski generała, jego złowrogie oczy. Kreski, które tutaj są i szramy, limitują, imitują e, liczne uszkodzenie pancerza bojowego generała. Z boku samochodzik wygląda w ten sposób. Przechodząc do tyłu, mamy tutaj nawiązanie z kolei do kołnierza generała, który jest tam pod szyją.
Pod spodem samochodzika mamy rok, w którym samochodzik został przyjęty do produkcji. Formalnie zazwyczaj jest to zawsze rok później, czyli produkcja od dwa tysiące piętnastego roku, sprzedaż od dwa tysiące szesnastego roku, potem dwa tysiące siedemnasty i dwa tysiące dziewiętnasty. Tutaj mamy oczywiście symbol separatystów z Wojen Klonów. No i jedna podstawowa rzecz, która również się rzuca w oczy. Samochodzik ma nie dwie, lecz trzy osie, czyli sześć kół. Bardzo ładna ozdoba każdej kolekcji, no chociaż złoczyńca, jeden z tych, można to ująć, podlejszych, ale i tak bardziej charakterystyczny. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie. Poproszę o lajka i przypominam o subskrypcji, tak aby pozostałe materiały nie uszły Waszej uwadze. Dziękuję i trzymajcie się.